I wniosek formalny jeszcze pan Grzegorz, pan poseł Grzegorz Braun, proszę.
Szanowna Pani Marszałek, chciałbym prosić o formalne stwierdzenie, czy ta tutaj naradka mała, na którą pani kiwała, wyszedłszy w to miejsce, przyzywając członków prezydium, czy to było prezydium Sejmu, czy też konwent seniorów? Jeśli to był konwent seniorów, to radbym wiedzieć, dlaczego nie był przyzywany przedstawiciel koła Konfederacja i dlaczego w trybie tak nieoficjalnym dowiadujemy się, kiedy Sejm będzie kontynuował pracę, czy jutro, czy w poniedziałek. I generalnie to jest wniosek tożsamy ze zgłaszanym parę już godzin temu ładnych o przywrócenie powagi działaniom Wysokiej Izby, w której pani, pani marszałek ustanawia nowe standardy żenady i autokompromitacji, co konstatuję z prawdziwym żalem.
W żal nie wierzę, panie pośle, nie była to żadna naradka. Konwent i prezydium odbyło się w moim gabinecie. A to, co było w te... A był, panie pośle, proszę ze mną nie dyskutować. Przedstawiciel Konfederacji był na konwencie.